Cześć dzieciaki, to ja, pani Kasia. Witam Was w czwartek w naszym okienku. A piękna pogoda, wiosna wreszcie do nas przyszła i super czas można spędzić na podwórku, na spacerze, pooglądać w parku kwiatki, poprzyglądać się ptaszkom, innym robaczkom, o którym już kiedyś dawno mówiliśmy. Dzisiaj będzie program o zwierzakach, które mieszkają daleko, bardzo daleko w ciepłych krajach. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Wszystkie dzieci, które mnie już znają, a będą śpiewały razem z nami naszą powitalną piosenkę, natomiast te, które widzą nas pierwszy raz, nauczą się jej, mam nadzieję, bardzo szybko. A jeśli spodoba Wam się filmik, bardzo proszę, poproście rodziców, aby e, zrobili subskrypcję na ten program i żeby wcisnęli łapkę w górę. Zaczynamy! Dzisiaj będę śpiewała z moją koleżanką Sową. Witam, witam, witam Was na zabawę, czas już czas. Najpierw klapnij w łapki swe, potem pięknie ukłoń się. Witam, witam, witam Was na zabawę, czas już czas. Brawo, poklapcie sobie w ręce. Super, świetnie nam wyszło. Mam nadzieję, że piosenka spodobała się nowym dzieciom i będziecie ją w domu trenować do następnego tygodnia. A nasza sowa teraz mówi Wam do widzenia. Usiądzie sobie koło mojego przyjaciela Miśka i koło owieczki i będzie się przyglądać naszemu programowi. Zapraszam do zabawy. Dawno nie mówiliśmy już naszego wierszyka o paluszkach. Powinniśmy trochę powiedzieć o naszej rodzince. W związku z tym proszę podnieście łapkę w górę i zaczynamy. Liczymy paluszki. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Ten pierwszy to dziadziuś, a obok babunia. Największy to tatuś, a przy nim mamunia. A to chłopczyk jest malutki, tralalutki, tralalutki, a to rączka ma malutka, tralalutka, tralalutka. Tym razem zaczęliśmy od chłopczyka, więc teraz pora na dziewczynkę. Proszę podnieść drugą rączkę w górę i liczymy paluszki. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Ten pierwszy to dziadziuś, a obok babunia. Największy to tatuś, a przy nim mamunia. A to jest dziewczynka mała, tra la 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 la, a to jest marączka cała, tra la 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 la. Brawo! Poklapcie sobie w rączki, świetnie nam wyszło, słuchajcie, czas na naszą piosenkę. A o główce. Zapraszam wszystkie dzieci do śpiewania i do powtarzania ruchów, które ja wykonuję. Gotowi? No to zaczynamy.
Głowa mówi tak, tak, tak. Głowa mówi nie, nie, nie. Moja głowa wesoło kręci się. Moja głowa wesoło kręci się. Tak, tak, tak. Nie, nie, nie. Moja głowa wesoło kręci się. Tak, tak, tak. Nie, nie, nie. Moja głowa wesoło kręci się. I teraz szybciej. Głowa mówi tak, tak, tak. Głowa mówi nie, nie, nie. Moja głowa wesoło kręci się. Moja głowa wesoło kręci się. Tak, tak, tak. Nie, nie, nie. Moja głowa wesoło kręci się. Tak, tak, tak. Nie, nie, nie. Moja głowa wesoło kręci się. Brawo, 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 brawo. Słuchajcie, dzisiaj będziemy rozmawiać o zwierzakach, które mieszkają daleko, w ciepłych krajach. Ale bardzo bym chciała, żebyście sami zgadli, o jakich zwierzakach będę dzisiaj opowiadać. Pierwsza zagadka. Z zabaw i figli zwierzak ten znany lubi też bardzo zjadać banany. Tak, to małpka. Będziemy dzisiaj mówić o małpkach. Będziemy również mówić o innym zwierzaku. Proszę, słuchajcie drugiej zagadki. Ile ma zębów, nie zliczę, lecz zdradzę wam tajemnicę. Tam, gdzie Nilu płyną wody, mieszka zielony krokodyl. Brawo, udało wam się, ale jesteście mądrusie. Brawo, brawo dla was. Słuchajcie, zaczynamy więc od piosenki. Poczekajcie, nastawię sobie tylko muzyczkę, bo jak wiecie, nie za bardzo umiem śpiewać i mam nadzieję, że razem ze mną pośpiewacie. Chwileczkę, chwileczkę, chwileczkę. O! Tu sobie postawię. Pięć malutkich małpek w łóżku skakało, jedna z łóżka spadła i cztery zostało. Dzwoni mama do doktora, a pan doktor na to: żadnych więcej małpek w łóżku skaczą.
Co po łóżku skaczą.
Cztery małe małpki po łóżku skakały, jedna z łóżka spadła, tylko trzy zostały. Tata dzwoni do doktora, a pan doktor na to: żadnych więcej małpek, co po łóżku skaczą.
Trzy maletnie małpki po łóżku skakały, jedna z łóżka spadła, tylko dwie zostały. Babcia dzwoni do doktora, a pan doktor na to:
Żadnych więcej małpek,
co po łóżku skaczą. Jedna mała z drugą po łóżku skakały, spadła i jedna została.
Jedna z łóżka
Dziadek dzwoni do doktora, a pan doktor na to: żadnych więcej małpek, co po łóżku skaczą. Jedna mała małpka po łóżku skakała, nagle z łóżka spadła, żadna nie została. Mama dzwoni do doktora, a pan doktor na to: proszę im pozwolić, niech po łóżku skaczą. Brawo! Brawo, brawo, brawo! Poczekajcie, wyłączę teraz moją muzyczkę. Świetnie. Jak Wam się podobała piosenka? Tak, to jest wierszyk o pięciu małpkach, które po łóżku, po łóżku skakały i spadały. Mam nadzieję, że jak Wy po łóżku skaczecie, to z niego nie spadacie. Brawo! Słuchajcie, a teraz chciałabym, żebyśmy zaśpiewali piosenkę o krokodylu. Tylko też jej poszukam. Poczekajcie chwileczkę. Już jej szukam. Gdzieś mi się zgubiła. Była tutaj blisko i nagle bach, bach, nie ma jej. O, czekajcie, tu. Proszę bardzo. Krokodyl.
I got three stars!
Oj, oj, oj.
<laughs> That's so great. I'm so proud of you.
O, czekajcie, już. O!
Ja
Jestem krokodylem i wielką paszczę mam. W mej paszczy ostre zęby pokazać mogę wam. Paszczą klapię, klap, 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 bo to krokodyla znak. Biegam szybko, człap, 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 bo krokodyl biega tak. Klap, klap, człap, człap, to jest krokodyla znak. Klap, klap, człap, człap, to jest krokodyla znak.
Ja
Jestem krokodylem i pływam tak jak nikt. Ogonem długą ruszam, pod wodą znikam w mig. Paszczą klapię, klap, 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 bo to krokodyla znak. Biegam szybko, człap, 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 bo to krokodyl biega tak. Klap, klap, człap, człap, krokodyla znak.
Klap, klap, człap, człap, to jest krokodyla znak. Brawo! Udało nam się. Słuchajcie, mnie się bardzo ta piosenka podoba. Mam nadzieję, że Wam również. I sobie włączycie jeszcze raz filmik i nauczycie się jej śpiewać. Super. A teraz mam dla Was ostatnią na dzisiaj bajkę. Również o pięciu małych żab- e, małpkach i o krokodylu. Posłuchajcie. Jeden, dwie, trzy, ups, trzy, cztery, pięć małpek. Proszę bardzo, jakie ładne małpki, widzicie? Tak, na patyku zrobiłam dla Was małpki. Pięć małych małpek. A tu jest krokodyl. Wielki krokodyl. Pięć małych małpek na drzewie siedziało. Pięć małych małpek bardzo rozrabiało. Aż tu nagle przyszedł głodny pan krokodyl i hap! Jedną małpkę zjadł. Cztery małe małpki na drzewie siedziały. Cztery małe małpki bardzo rozrabiały. Aż tu przyszedł pan krokodyl i hap! Jedną małpkę zjadł. Trzy małe małpki na drzewie siedziały. Trzy małe małpki bardzo rozrabiały. Aż tu nagle przyszedł pan krokodyl i hap! Jedną małpkę zjadł. Dwie małe małpki na drzewie siedziały. Dwie małe małpki bardzo rozrabiały. Aż tu przyszedł pan krokodyl i hap! Jedną małpkę zjadł. Jedna małpka na drzewie siedziała. Jedna małpka bardzo rozrabiała. Aż tu przyszedł pan krokodyl i hap! Ostatnią małpkę zjadł.
Teraz leży obżarty pod drzewem i myśli o tym, co zrobić.
Później może pójdzie do żony. Hmm, trochę nam ten rym nie wyszedł, ale co tam. Słuchajcie, jak wam się podobał dzisiaj program o małpkach i o krokodylu? Super! Myślę, że w przyszłym tygodniu porozmawiamy o zwierzętach, które mieszkają w zoo i które można zobaczyć, jak pójdziemy kiedyś w ciepły dzień do zoo na spacer. Bardzo proszę, abyście może w domu dzisiaj narysowały krokodyla i małpkę, albo pięć małpek i jednego krokodyla pod drzewem.
A poza tym poproście rodziców, aby zasubskrybowali mój program i podnieśli łapkę w górę pod filmikiem. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa! Miłego dnia!